Yeah. Oh Lord of mercy, oh no, no.
To już osiemnasty rok, kiedy spotykamy się na Helu i rozgrywamy zawody o Puchar Polski, Mistrzostwa Polski Kite Cup.
Pierwszy przystanek Pucharu Polski w Kuźnicy. Nie mogliśmy sobie wymarzyć lepszych warunków. Udało się rozegrać wszystkie zaplanowane konkurencje w kategorii wing oraz e, kite. W przypadku kite'a dosyć nietuzinkowa sytuacja, bo rozgrywaliśmy to wszystko na mewich rewach, więc zawodnicy mieli tak naprawdę super warunki.
I was wrestling. Look at me now, man, night and day. Learn all kind of lessons, okay. I was mad.
Płaska woda, równy wiatr, wszyscy zawodnicy byli na pewno z tego bardzo zadowoleni i pozwoliło nam to też na rozegranie wszystkich kategorii w jeden dzień.
Imagine, Baba God, I will not question, but no,
Razem z dziewczynami e, płynęłyśmy trzy hity. E, każdy hit był dla mnie bardzo udany. Jestem bardzo zadowolona ze swojego pływania i ogólnie rzecz biorąc uważam, że to był mój najlepszy przystanek ze wszystkich zawodów Kite Cup.
I was outside on a hopeless day, tryna bump rides on the O T wave. White boys screaming out O T.
piętnaście dwadzieścia węzłów codziennie pozwoliło nam rozegrać szesnaście wyścigów dla kite'ów i dwanaście wyścigów dla wingów. Jeżeli chodzi o kajty, no to tutaj już generalnie standard, wyścigi na wysokim poziomie, do czego zawodnicy, mam nadzieję, są już przyzwyczajeni.
Well, God got a plan and these plans prevail. Mm.
Właśnie udało mi się wygrać przystanek Kite Cupu, z czego jestem bardzo zadowolona. Zapewniło mi to miejsce na zawodach w Marsylii na test evencie, który będzie fantastycznym treningiem do nadchodzących Igrzysk Olimpijskich, na których mam nadzieję, że uda mi się wystartować.
Just God putting things in order. Oh, behave. I was outside on a hopeless day, tryna bump rides on the O
Jeżeli chodzi o wingi, klasa, która w dalszym ciągu się wraz z nami rozwija. No i tutaj dzięki tym wspaniałym warunkom mogliśmy poeksperymentować trochę z formatami, z trasami.
W konkurencji Wing Race udało nam się rozegrać dwanaście wyścigów. Finalnie zająłem drugie miejsce.
Putting things in order. Hey, no bubble I in my corner. Just God putting things in order. Oh, behave. I was outside on a hopeless day, tryna bump.
Bardzo fajne wyniki, bardzo fajna frekwencja. Pojawiło się zarówno dużo zawodników właśnie w kategorii kite'owej, jak i w kategorii wingowej. A my widzimy się już za niecałe trzy tygodnie w Jastarni. Do zobaczenia.